Cześć, witajcie. Dzisiaj postanowiłam nagrać... Sorry, ale mi tu trzaska. Dziś postanowiłam nagrać dla Was y, makijaż, a właściwie taki test, y, tak jak Wam mówiłam, y, zamówiłam Golden Boxa i tam był podkład Lancome i też tusz Lancome. De facto chciałam sprawdzić, jak kryje ten podkład y, i jak ten kolor mi pasuje, ale przy okazji zrobię cały mak- makijaż. Mam jakieś paskudztwa na twarzy, tu jeszcze coś zdrapałam, o zgrozo, ale to, to jestem ja. Eee, mam jakieś paskudztwa na twarzy, więc nie cieszę się, ale z drugiej strony przynajmniej zobaczę, jak to kryje. Lustra sobie nie wzięłam. Gąbeczkę sobie za to wzięłam, bo nie wiem, jak to będzie się lepiej nakładać. I muszę iść po lustro, także zaraz wracam. No tak, tu coś mam, tu coś mam. Włosy mam świeżo umyte. Nałożyłam mój ulubiony krem do loków. Mm, Farmagan jest bardzo dobry. I są takie miękkie. O, jak ja, jak ja lubię mieć takie miękkie włosy, nie takie sklejone jak od żelu albo od pianki. O, są takie lekkie, miękkie i wygładzone. A co najlepsze w tym żelu jest, w tym kremie do loków jest parafina. Jestem wielkim wrogiem parafiny, ale moje włosy chyba nie podzielają tego zdania. Jeszcze nawet troszkę gdzieniegdzie są wilgotne. Okej, dobra, ja już nałożyłam krem, jakiś tam serum nawet nałożyłam, ale myślę, że skórę mam ok, przygotowaną. No, mam też spinkę na wszelki wypadek, może nawet trochę zepnę. Czekajcie, trochę do tyłu wezmę te włosy. No dobra. Nigdy nie używam e, żadnego, żadnej bazy. Teraz też sobie daruję. Niestety gąbka mi pewnie zeżre dużo tego podkładu. No ale trudno. Okej. Pięknie on pachnie. I kolor y, jest bardzo fajny. I powiem Wam, że to krycie jest no bardzo, bardzo spoko. Kurczę, nie spodziewałam się. Jeszcze zobaczymy z drugiej strony i tutaj, bo, bo tutaj mam... Jeszcze mi pani dentystka trochę wargę wczoraj rozwaliła, ale nie złoszczę się na nią, bo naprawiła mi zęba, więc... Hmm. Więc to najważniejsze. Kurczę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się zakochać za, w podkładzie za prawie dwie stówki.
Okej, tu mi nie, nie kryje tego, ale to mnie nie dziwi, bo ja to przed chwilą zdrapałam tutaj. I to jest trochę takie świeże. No, ale reszta bardzo spoko. I ten kolor jest trójka, no. Ale miałam szczęście do tego koloru. Jest super dobrany do mnie. Bardzo mi się ładnie e, z cerą zlewa. No dobra. Jeszcze trochę pod oczy to włożę, bo mam cienie. Zobaczymy, czy można go dokładać. To troszkę jakby... Hmm. Mój ulubiony podkład to jest e, Yves Rocher, ten <laughs> ze złotą zakrętką. On nie pachnie tak pięknie jak ten, ale też jest ok. Muszę sobie porównać krycie tego z tamtym. Dobra, pod oczy. Dobra, i to będzie tyle. Zastanawiam się, czy... Czy mi się wydaje, czy on ciemnieje na twarzy, ale chyba nie. Bo trochę ściemniał. No dobra. To trochę rozetrę. Nie klei się za bardzo, ale przypudruję go. Um, puder mam... Pokazywałam go w jakimś haulu. To jest jakiś Magic Loose Powder. On jest taki niebieski. Śmierdzi jednorazówką. Ogólnie spoko.
Gdzie ma taki odcień niebieskawy? No, właściwie to nawet gorzej niż jednorazówka śmierdzi. To jest chyba jakieś syntetyczne. Nie wiem. Pędzelki mam Hakuro, mam już je od lat i bardzo je lubię. Dobra. Co dalej? Yy... Dalej zwykle sobie robię coś bronzerem. Znaczy coś, robię coś bronzerem, tak, może to jest dobre słowo. Konturuję twarz w moim wykonaniu, czyli tutaj będzie tak. Tutaj sobie maluję. Bronzer to jest N U X. Zobaczcie, już mi widać dno, ale bardzo go lubię. To jest taki ciepły bronzer. To, to właśnie to jest bronzer, to nie jest coś do konturowania, tylko bardziej do ocieplania twarzy. Ja nie używam takich zimnych rzeczy do konturowania, bo ja tutaj mam takie policzki dosyć szczupłe, jak ja kiedyś zastosowałam takie coś typowe do konturowania. Wyglądałam, jakbym się umalowała na Halloween po prostu. Taką miałam taką twarz, taką jakbym nie jadła w ogóle. No dziwne to było. Nie wiem, może, może w złym miejscu tą kreskę zrobiłam, no ale zwykle tam kobiety robią tą kreskę. Także ostatecznie używam bronzera i po prostu yy, tutaj jakby na kości policzkowe najwięcej. I też tu sobie. Ciekawe, czy, bo ja robię taki raczej delikatny makijaż. Ciekawe, czy tu w ogóle widać różnicę w tym, po, yy, w tym filmie. Mam nadzieję, że tak, bo to będzie dziwny makijaż. Jak nie będzie go widać. Mm, troszkę muszę sobie... Mm, ja nie używam korektora. Zwykle dokładam sobie po prostu podkład tam, gdzie chcę zakryć jakieś kropki. I tu też tak zrobię i zobaczymy, czy to się nadaje. Mam do tego taki stary, stary pędzel. Chociaż... No dobra. Taki stary, stary pędzel, to jest elf albo coś takiego. Elf. Już jest trochę wyliniały, ale dobrze mi się do tego sprawdza. No i O wiele lepiej niż palec. Jak chcecie takie rzeczy robić, to, nie, to tylko pędzlem, to palcem to nie ma sensu, naprawdę. Przynajmniej ja już się nauczyłam na własnym przykładzie. To mi się nie zapudruje, bo niestety, znaczy mam sposób swój na takie rzeczy. Dobra, zaraz wam go pokażę. Tutaj trochę wklepię. Palce używam do wklepywania, chociaż teraz mam też gąbkę. Dobra, tyle ujdzie. Nie chodzi mi o to, żeby zrobić sobie taką super równą tapetę, ale tak, żeby po prostu wyrównać kolory. Dobra, i biorę sobie na palec lub na pędzel pud-, puder. I ten puder, jeżeli mam właśnie coś, co sobie zdrapałam i to się trochę sączy, to właśnie wpycham w to puder. Nie wiem, czy to jest zdrowe, ale raczej działa. Więc wpycham tam puder, żeby on się przykleił. Jak to jest takie zapudrowane, to wtedy atakuję podkładem. Jest duża szansa, że podkład się po prostu do tego pudru przyklei. No właśnie, ale dotknięcie palcem czasami wszystko psuje. No tak na przykład jest... <laughs> Znowu to zepsułam. No jest lepiej niż było. Nie chcę przegiąć. Mi to de facto nie przeszkadza, chciałam wam pokazać, ale w sumie to jakoś super mi to teraz nie działa. Ale zazwyczaj to działa właśnie, wepchać tam e, podkładu, eh, pudru, żeby to wysuszyć i później na to trochę podkładu. Dobra, jeszcze spróbuję za chwilę. Ok, czyli teraz tak. Mm, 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 mm. Rozświetlacz mam z Inglota i miałam go już zmienić jakiś czas temu, dlatego że to jest rozświetlacz w kolorze cielistym. Ja miałam wcześniej ze Sleeka taki rozświetlacz, który rozwaliłam. I on był w kolorze troszkę jaśniejszym, takim bardziej szamp-, szampanowy, nie wiem, <laughs> jakiś taki jaśniejszy. I ten jaśniejszy mi bardziej, w sensie bardziej pasował, ładniej rozświetlał. Ten po prostu się troszkę mieni i tyle. Ym, no, miałam go zmienić już kilka razy, ale zapominam po prostu pójść do tego Inglota i to zrobić. Ten też nie jest zły. Ogólnie fajna jest ta konsystencja. W sensie mam na myśli konsystencję, mam na myśli te drobinki, w sensie to nie jest taki chamski brokat, tylko to jest takie fajne.
Um, myślę, że jak nagrywam makijaż, to powinnam coś na oczach namalować. Ja rzadko maluję oczy. Mam taką paletkę też z Inglota. Jakieś agrafki się przyczepiają do tego. A ona mniej więcej tak wygląda. Sama ją sobie skomponowałam. Nie wiem, czemu wzięłam taki kawał czarnego, naprawdę nie wiem, co mnie pokusiło. Hmm. Najczęściej używam tej tutaj najmniejszej, więc w sumie to mogłabym ten, później ten czarny wymienić na jakiś inny, no ale znając mnie, pójdę, pójdę, pewnego dnia przyjdzie ten czas. No tylko, że tak jak mówię, ja rzadko maluję oczy, nawet nie mam bazy. Kiedyś miałam bazę pod cieniem, teraz nie mam. No ale dobra, użyję sobie mm, najpierw tego najjaśniejszego cienia i pomaluję nim po prostu tak jak leci. Tutaj też mam, w ogóle jak zauważyliście, nie maluję brwi, od jakiegoś czasu nie maluję brwi. Długo już nie maluję de facto. Doszłam do wniosku, że mam ok brwi. Gęste są, ciemne są. Chodzę czasem na hennę, ale nawet bez tej henny. Jedyne co, no mogłyby być bardziej y, takie, mm, no nie wiem, wyrysowane. W sensie, że te krawędzie mogłyby mieć takie mm, równiejsze, no ale nie wiem też, czy, czy, czy o to chodzi. Dobra, teraz biorę ten ciemniejszy. Nałożę go sobie tu bardziej. Od połowy oka. Zaraz muszę zmienić pędzel, żeby to trochę rozetrzeć. I ten sam cień na drugie. Dobra, za mało. Dobra, tu mam pędzel. Sprawdzałam, czy na pewno czysty. Wiecie, czasem się Laura bawi, czasem ja czegoś nie dopatrzę. Byłoby głupio sobie rozetrzeć to brudnym pędzlem.
Co, co, co się ba... To się chyba nie najlepiej widzę, ale nie, jakieś cieniowanie jest. Nie wiem, czy to widać w kamerze. Ale jakieś cieniowanie zrobiłam. Dobra, y, pasowałoby też zrobić coś na dolnej powiece, więc też biorę ten cień. I trochę tu coś... Au. Maluję. Jeszcze troszkę i z drugiej strony. Dobra. I teraz tak, to jest, yy, teraz ten najciemniejszy wezmę, żeby tam trochę zaciemnić ten kącik. Jeszcze tutaj ten. I już sam kącik. I później tutaj nakładam, a zaraz to rozetrę jakoś. Zobaczymy, co wyjdzie. De facto to jest taki makijaż, który jak robię, to właśnie mniej więcej tak i najczęściej. Mm, bo lubię malować się matowymi cieniami. I też powiem Wam szczerze, że nie mam jakiejś super umiejętności. A wiem, że to jest taka bezpieczna opcja. Na, na końcu najciemniejszy, z przodu najjaśniejszy. I w miarę dobrze rozetrzeć. Możecie mi dać jakieś wskazówki. Ym, co by pasowało do moich oczu, bo ja mam takie oczy takie, takie duże i takie wystające, a z drugiej strony nie są tak znowu bardzo z przodu, że nie wiem, jak oczy mogą być wystające i równocześnie niewystające. Nie wiem, takie mam oczy, nie umiem ich malować za bardzo. Yy, dobra, yy, jeszcze bym sobie zrobiła kreseczkę. A kreskę robię zazwyczaj cieniem. I mam do tego pędzel tutaj gdzieś. To jest, on jest taki... To jest pędzel z Inglota. O, z Inglota, tylko wiecie co? Yy, ja to robię na mokro, muszę zmo- zmoczyć ten pędzel. I będę to robić tym czarnym cieniem. Dobra, więc ten, o teraz mam mokry. Tak porządnie ten pędzel jest mokry. Dobra, i teraz tak. Yy, cała moja filozofia to jest po prostu jakby stemplować tuż przy rzęsach i tyle. Robię w miarę cienką kreskę. Nie staram się jej nigdzie wyciągać, bo zwykle to się po prostu źle kończy. Po prostu maluję przy, tuż przy rzęsach.
Dobra. Właściwie to nie jest jakaś gruba kreska, ale to ładnie wygląda. Eee, rzęsy wyglądają na gęstsze. Dobra, i druga strona. I do tego to polecam Wam właśnie taki skośno ścięty pędzelek. Odkąd mam ten pędzelek i właśnie stosuję cienie, to umiem to zrobić. Wcześniej wcale mi to za bardzo nie szło. Dobra, coś. Też łatwo to sto-, stosunkowo skorygować, bo póki, co, póki to jest mokre, możecie trochę jakby to zetrzeć w dół i przysunąć to z powrotem do tej, do tej linii rzęs. Dobra, mi takie kreski wystarczą. Nie wiem, jak to tam widać, ale one powinny być. I teraz zostaje mi e, zalotka i tusz. Jestem bardzo ciekawa tego tuszu. Dobra, zalotka. A jak maluję tym tuszem moim ukochanym z Avonu, to zwykle też stosuję zalotkę. Nie zawsze. No musiało, no musiało po prostu, no. Jest. Dobra. Jedyne co to się martwię, że na przykład test może nie pójść dlatego, że jest go dużo tutaj na szczotce, a to nie zawsze dobrze robi. Dobra, może wezmę to lusterko. Czy to widać? Um, powiem tak, y, mam poczucie, że jakby wydłuża rzęsy. Choć ja mam długie rzęsy, natomiast troszkę... No dobra, już nie poprawiam, bo to, co mi się udało wyczesać, to wyczesałam. Troszkę mi... Nie, nie jestem zachwycona. Trochę mi skleja. Chociaż mam poczucie, że jakby wydłuża. Ale nie, może mi się wydaje. Tych z dołu boję się malować, bo mi może za, zrobić za gruby... No za grube, no po prostu. Widzę, że jest go dużo na tej szczocie. Zamknę i może się same pobawią. To nie jest świetny pomysł. Przy niektórych oczach to nie działa, bo jest panda, a u mnie... U mnie czasem <laughs> działa. No świetnie, tutaj mam jakiś włos na nosie.
Wiecie co, no ładnie jest. Mam jakieś włosy. Nie jest brzydko, ale powiem wam, że chyba takiej ogromnej różnicy to ja nie widzę. Co mnie nawet cieszy. A jeszcze usta, ust nie zrobiłam. Przyniosłam sobie tu różne produkty do ust, bo nie wiem, co zrobić. Bardzo lubię tą pomadkę. To jest sześć trzy trzy Mocha Chic, Color Rich Matte. To jest Color Rich, to jest co? A to jest L'Oreal. Okej, L'Oreal. Trochę już się mi starło, dlatego tak czytam, ale to jest ten kolor. Uwielbiam go. Przyniosłam sobie tu też tą pomadkę Pupa. Pupa na ustach. To jest matowa pomadka. Ale bardzo rzadko jej używam. No i taką bardziej żywą, czerwoną. O, to nie jest matowa. I tak chyba wezmę tą niematową pomadkę i jej użyję, dlatego że mam dosyć taką matową twarz, jeszcze oczy takie yy, szare, więc dodam sobie życia. Aha, o Jezu, to jest ta nieszczęsna kredka, co ja nie wiem, czy ja mam ją strugać, czy co. Nie wiem, czy ja nią coś namaluję. Spróbuję. Nie. Tragedia, to też jest L'Oreal. To jest mm, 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 Ruby Tuesday siedemset piętnaście Max Factor. W każdym razie, widzicie, nie wiem, znaczy nie wiem, czy widzicie, ale tutaj ona jest czerwona, a tutaj na ustach, jak nakładam jej trochę, ona jest taka, taka bardziej z fuksją jakby, taka mm, wpada w róż. Dobra, bo miałam tylko kontur malować. Mm. I, i. A, najbardziej, najbardziej lubię takie pomadki, przy których nie trzeba się wysilać. Na żaden kontur. Pewnie jak większość z nas. Dobra. Myślę, że można wjeżdżać.
Coś tu mam u góry. No widzicie? Czy to jest, widzicie, to jest pomadka, to jest kolor na ustach. To nie jest to samo. To jest ciekawe. Tak czy siak jest żywy kolor. Mm. Więc trochę ożywia cały ten makijaż. Coś u góry mi się to nie podoba. Musiało mi spaść, a jakże? Dobra. Coś u góry sobie to... Już. Chyba o niczym nie zapomniałam teraz. <laughs> Pomadka jest. Oczy pomalowane. No co myślicie? Dajcie znać. Czekajcie, jeszcze wam zbliżę. Jeszcze włosy. Tu muszę poprawić, żeby nie mieć płaskiej głowy. Co byście zmienili? Co byście zostawili? Ja nie wiem, ja chyba się... Fajny jest ten podkład, a ten mój też jest fajny. Nie widzę takiej drastycznej różnicy. Może jest minimalnie lepsze krycie. Zobaczymy też, jak on mi się do wieczora sprawdzi. Może też yy, ładniej wygląda do yy, wieczora. Może, m-, może by mi się przydał taki żel do brwi, żeby je tak trochę jednak wyczesać do góry. Bo one chyba są jednak, jak jestem tak wymalowana, to one chyba jednak są takie odstające od reszty. No nie wiem, dajcie znać. Pa! Do następnego!